Pochwalony Jezus Chrystus. Gorąco Was witam. Nowy tydzień. Chcemy go przeżywać razem z Panem. Mamy zasłonięte krzyże już w kościołach. Jesteśmy bardzo blisko Wielkanocy. To są wszystko takie jaskółki, że mamy przyjąć światło i życie i zmartwychwstanie Pana. Ale potrzebujemy jeszcze wcześniej zatrzymać się, bo jest Wielki Post. I dzisiaj Ewangelia mówi o uniżeniu Jezusa. Przyprowadzili do Jezusa kobietę, którą właśnie pochwycono na cudzołóstwie, lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał po ziemi. Pan Jezus jest tym, który się pochyla. Żeby kogoś ocalić, trzeba się pochylić. Pochylić się tak nisko, jak On leży. Wtedy możemy człowieka ocalić. Pan Jezus pochyla się, nadstawia swoje plecy tak nisko, żeby pisać na ziemi, ale pochyla się do tego, jak ta kobieta jest przy ziemi. To robi Jezus dla każdego. Czy warto się pochylić? Obca kobieta, pochwycona na grzechu, można by ją zostawić, ale Jezus nie przechodzi obojętnie wobec upadku. On się pochyla, żeby uratować. To jest dobra nowina. To jest to, co się dzieje z nami podczas każdej spowiedzi. Pan Jezus, który zatrzymuje się przy nas, którzy upadamy, grzeszymy, On się uniża, żeby nas podnieść, żeby w nas obudzić nadzieję. Taki jest nasz Pan. I dzisiaj zachęcam do, do dwóch rzeczy. Jedna to, jeżeli masz kogoś koło siebie, kto, kogo trzeba, komu trzeba pomóc, pomóc wstać, to zobacz, czy jesteś w stanie się uniżyć do jego poziomu, stanąć w jego obronie. Być może jesteś w stanie. To zachęcam cię, żeby to zrobić. A może jest tak, że potrzebujesz dzisiaj ucieszyć się tym, że Jezus dla ciebie się uniża. On dla ciebie, z twoimi słabościami, z twoimi błędami, grzechami. Jezus dzisiaj pochyla się nade mną i mnie podnosi do góry. Dobry Pan, światłość świata. Z wdzięcznością popatrzmy na tę Ewangelię i chcemy iść za Jezusem, przyjąć Jego miłość i na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień w radości Bożej. Niech nasze serce rośnie ku Panu. Tego wam życzę i zapraszam do wspólnej modlitwy. Tutaj dalej teledyskiem Mocny w Duchu. Wołajmy o Ducha Świętego, żeby oczy kierować ku górze. Z Panem Bogiem.